Kolejny zapach z serii Lacoste'ów, tym razem Lacoste Live za osiemdziesiąt złotych go kupiłem. On ma pojemność sześćdziesiąt mililitrów i tak jak tu jest napisane, trzydzieści dwa procent czegoś intensywnego niebieskiego, pięćdziesiąt osiem procent neutralnego białego, dziesięć procent czystej czerwieni, sto procent Lacoste Live. No i tak tutaj to sugeruje nawet szczerze, oni się chyba trzymają proporcji tych kolorów. Zobaczcie, białego są tyle bloczków. Tu i tu, niebieskiego jest to całe naokoło, czyli ta cała buteleczka, a czerwony to jest ten. Sądzę, że to się może zgadzać. Chociaż nie, za dużo czerwieni jest jednak. Przekracza dziesięć procent. Dobra, to takie dywagacje. Słuchajcie, Lacoste Live jest tanim zapachem. No może, dobra, nie jeżeli chodzi o cenę, bo osiemdziesiąt złotych za sześćdziesiąt mililitrów to, to podchodzi pod półkę cenową Hugo Bossa. Tam siedemdziesiąt pięć mililitrów kosztuje sto dwadzieścia, jeżeli mówimy na przykład o Hugo Boss Energize. Tani pod względem składników. Jest prostym zapachem, ma w składzie limetkę, zielone liście, not-, nuty akwatyczne, licorice, zapomniałem co to było, zapamiętałem. To co w Haribo jest, te, w sensie nie tylko w żelkach Haribo, to takie, nie mówię o gumie, tych niebieskich, o tych misiach Haribo, tylko o tych, co mają te, to, to czarne coś. Jak to się nazywało? Licorice. Muszę wpisać. Hmm. Lukre-, Lukrecja. Kurde, że zapomniałem. No tak, pałeczki lukrecjowe. Lukrecja i drzewo gwajkowe to jest w nucie bazy. Zapach jest prosty, ale nie jest zły. Jeżeli lubisz nuty świeże, fresh, citrus, synthetic, spicy, aquatic, to przypadnie Ci do gustu, chociaż ten French Panache, który testowałem wcześniej na filmiku, jest lepszy. Gdybyś miał do wyboru. Zostaw swój komentarz, co sądzisz o tym zapachu. Według mnie, jeżeli chodzi o Lacoste'a, to powiedziałbym, że jest jak typowy Lacoste, czyli nie porywa jakością składników, ale Potrafi się w nim znaleźć pewne aspekty, które zadowalają. Zapach trzyma troszeczkę dłużej niż French Panache. Jest bardziej świeższy, dlatego że nie ma tego kardamonu, który odpowiadał za ciepłą korzenną nutę w French Panache. Ten jest bardziej rześki i mimo to trwałość ma dłuższą. Ej, widzę, że jeszcze jest podany irys na Parfumo. Na fragrantyce irysu nie ma. Może coś w tym jest, bo ja zauważyłem, że zapachy, które mają irys w składzie, powodują, że podobają mi się bardziej. Chociaż, tak jak mówiłem, French Panache wydaje mi się, że jest troszeczkę lepszy. Trudno tu wybrać kandydata. Wrzuciłbym je do tej samej półki, czyli całkiem niezły świeżak, ale nie powalający. Dzięki za oglądanie i pamiętajcie o komentarzu. Trzymajcie się.